Dzień dobry, przed mikrofonem Beata Hołubowicz-Stachaczyk. Zapraszam na O tym się mówi. A moim gościem jest dziś pierwszy zastępca komendanta miejskiego policji w Piotrkowie, młodszy inspektor Jacek Rzepkowski. Dzień dobry, panie komendancie.
Dzień dobry.
Panie komendancie, po co stworzyliście, no powiem, jakąś krajową mapę zagrożeń bezpieczeństwa? Mówię jakąś, bo o co tu chodzi?
Krajowa Mapa Bezpie- Zagrożeń Bezpieczeństwa, tak brzmi nazwa. Poczucie bezpieczeństwa należy do podstawowych potrzeb każdego człowieka i ma decydujący wpływ na funkcjonowanie każdej społeczności.
A jesteśmy bezpieczni na przykład w Piotrkowie, w okolicy, zdaniem pana, czy w ogóle w Polsce można mówić o bezpieczeństwie?
Ocena bezpieczeństwa, jaką prezentuje policja, to jedno, a poczucie bezpieczeństwa to drugie. I właśnie temu będzie tak.
No ale rozmawiacie, rozmawiacie czasami.
Właśnie temu będzie, temu będzie służyć również między innymi Krajowa Mapa Bezpieczeństwa, abyśmy mogli to poczucie bezpieczeństwa społeczne zdiagnozować.
No dobrze, to panie komendancie, zapytam od strony policji. Możemy czuć się bezpiecznie? Ja wiem, że to nigdy nie jest idealnie, zawsze mogłoby być lepiej, ale możemy się czuć bezpiecznie zdaniem pana?
Policja robi wszystko, aby obywatele mogli czuć się bezpiecznie.
<laughs> Czyli nie odpowie mi pan dokładnie. Dobrze, w takim razie co to jest ta krajowa mapa zagrożeń bezpieczeństwa?
Krajowa Mapa Zagrożeń Bezpieczeństwa jest narzędziem, które pozwoli na rzetelne i czytelne zdiagnozowanie i przedstawienie społecznościom lokalnym skali i rodzaju zagrożeń bezpieczeństwa i porządku publicznego. Informacje prezentowane na, na mapach będą uwzględniały zarówno wybrane kategorie przestępstw i wykroczeń, jak i zagrożenia, które w subiektywnym odczuciu mieszkańców negatywnie wpływają na ich poczucie bezpieczeństwa.
Czyli panie komendancie, to my będziemy tworzyli jako mieszkańcy tego kraju, my będziemy tworzyli tę mapę zagrożeń?
Przede wszystkim właśnie to społeczno, społeczeństwo będzie tworzyć mapę zagrożeń. Za bezpieczeństwo odpowiedzialni jesteśmy wszyscy i wszyscy możemy dołożyć swoją cegiełkę, aby w tym naszym mieście, na naszym osiedlu było bezpieczniej.
To jak to będzie działać?
Informacje skatalogowane są w trzech płaszczyznach. Pierwsza to są informacje gromadzone w policyjnych systemach informatycznych. Druga płaszczyzna to będą informacje pozyskiwane od społeczeństwa w trakcie bezpośrednich rozmów z, z, z mieszkańcami osiedli, z przedstawicielami samorządów lokalnych, podczas debat społecznych, a także, tak przekładając to na nasz grunt, za pośrednictwem platformy wymiany informacji na portalu e-Piotrków, gdzie jest możliwość wskazania zagrożeń komendantowi. Trzecią płaszczyzną to będą właśnie informacje pozyskiwane od obywateli, internautów z wykorzystaniem platformy wymiany informacji, która będzie dostępna na stronach komend, komend powiatowych i miejskich.
To teraz mówiąc to językiem takim typowo no, społecznym. To znaczy ta trzecia grupa, bo te dwie rozumiemy, nie ma problemu, natomiast na czym będzie polegała ta trzecia możliwość zgłaszania tych różnych zagrożeń?
Mhm. Aby skorzystać z możliwości zgłoszenia zagrożenia bezpieczeństwa publicznego na mapie, należy na stronie komendy wybrać baner z nazwą Krajowej Mapy Zagrożeń Bezpieczeństwa i po naciśnięciu banera pojawi się regulamin, który należy zatwierdzić. Po zatwierdzeniu regulaminu pojawi się mapa i tam możemy za, za pośrednictwem narzędzi, które mieszczą się w lewym górnym rogu, wskazać miejsce zagrożenia. Naciskamy plusik i pojawi się katalog rodzaju zagrożeń. Wskazujemy właściwe, należy wskazać właściwe zagrożenie i umiejscowić w miejscu, w którym ono występuje.
Panie komendancie, ale co to da? No bo to jest na tej zasadzie, że yy, dobra, zgłaszamy, państwo to czytają, weryfikują, biorą właśnie, biorą pod uwagę.
Przede wszystkim, przede wszystkim będziemy zgłoszone zagrożenia będzie brać pod uwagę policja podczas dyslokacji służby, podczas zadaniowania policjantów do służby.
A co to jest ta dyslokacja?
Pod... Dyslokacja to jest umieszczenie patroli w danym czasie i w danym miejscu. Czyli jeżeli będziemy wiedzieć, że w danym miejscu występuje zagro- konkretne zagrożenie, to my przekażemy zadania tym patrolom, które tam będą, a jak będzie potrzeba, skierujemy tam większe, yy, większe siły. Będą yy, przede wszystkim wykorzystywane również przez dzielnicowych, ale nie tylko, nie ograniczajmy się tylko do policji. Te mapy zagrożeń są dostępne dla wszystkich. Wszystkie instytucje i organy zajmujące się bezpieczeństwem, wszyscy, wszyscy obywatele, którym leży na sercu, tak, mogą wyciągać wnioski, korzystać z danych, które są tam, są tam umieszczone.
Mogą wyciągać wnioski.
Są dane statystyczne pochodzące, tak jak wcześniej wspomniałem, z policyjnych baz danych. Także jest to, jest to dostępne dla każdego. I tutaj właśnie chcemy zwrócić uwagę, że bezpieczeństwo jest naszym wspólnym dobrem. Każdy może się y, przyłożyć swoją cegiełkę do y, budowy bezpiecznego osiedla, bezpiecznego miasta.
Panie, panie komendancie, ale teraz jaki czas potrzebujecie na to, żeby uznać, że to jest zagrożenie, nad którym trzeba zapanować? No nie wiem, co miesiąc będziecie to weryfikować, co trzy miesiące.
Weryfikacja danego zagrożenia będzie następować niezwłocznie. Stworzony został system koordynatorów map zagrożeń, którzy, którzy, ben, którzy niezwłocznie będą na bieżąco sprawdzać nowe zgłoszone zagrożenia, będą przekazywać do właściwej komórki organizacyjnej celem weryfikacji. Takim modelem jest jak najszybsze zweryfikowanie. Będzie można to oczywiście sprawdzić na na mapie zagrożeń. Kolorem zielonym ozna- oznaczone są zagrożenia, które są nowe, kolorem żółtym, które są w trakcie weryfikacji, a czerwonym zagrożenia, które są potwierdzone.
Panie komendancie, kiedy to rusza w Łódzkiem?
We wrze- we wrze- to rusza we wrześniu tego roku, czyli już niebawem, a dokła-
Czyli od jutra można już śledzić taką mapę zagrożeń.
dokładną datę, kiedy, ta, kiedy będzie można już nanieść zagrożenie, zostanie podana przez nas na stronie internetowej.
Panie komendancie, czy są kraje, które korzystają z tego? Czy to jest tak, że myśmy na to wpadli i po prostu próbujemy, jak to będzie w Polsce?
Analiza stanu bezpieczeństwa ma różne formy i każdy wybiera tą, która jest właściwa. Myślę, że takie zaangażowanie obywateli w analizę stanu bezpieczeństwa i również subiektywnego poczucia bezpieczeństwa jest pewnego rodzaju nowinką, i, ale jak wskazał już program pilotażowy w województwach, których wspomniałem, przynosi pozytywne efekty.
Panie komendancie, w takim razie czekamy na uruchomienie we wrześniu tej platformy, żeby z niej można było korzystać. Aplikacja, będzie można wchodzić, będzie można zgłaszać swoje zagrożenia i śledzić, czy są weryfikowane.
Ja na zakończenie chciałbym jeszcze tylko jedną bardzo ważną rzecz powiedzieć, że strona nie służy do zgłaszania pilnej potrzeby interwencji policji. Pi- z pilnymi potrzebami interwencji, tak jak na, do tej pory, zgłaszamy je za pośrednictwem telefonu alarmowego sto dwanaście bądź dziewięć dziewięć siedem. Jest to bardzo ważne i proszę o tym pamiętać.
Pierwszy zastępca komendanta miejskiego policji w Piotrkowie, młodszy inspektor Jacek Rzepkowski, gość Strefy F M Piotrków, a to było O tym się mówi. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
Dziękuję również. Do, do, do usłyszenia.